Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, witam Was dzisiaj w Licheniu. Stoję przed bazyliką licheńską u wejścia do muzeum, do którego niestety nie możemy wejść, aby nakręcić filmik, tak jak planowaliśmy, ponieważ obowiązuje zakaz fotografowania i filmowania. A chciałem Wam pokazać pamiątki po kimś bardzo wybitnym. Mam na myśli generała Józefa Hallera. Tak naprawdę pełne nazwisko Józef Haller von Hallerburg. Nazwisko oczywiście, jak słychać, niemieckie i tacy też byli niemieccy jacyś dalsi przodkowie po mieczu generała Hallera. Niemniej od pokoleń była to polska szlachta i to bardzo patriotyczna polska szlachta. Ojciec generała Józefa Hallera był uczestnikiem powstania styczniowego. Dziadek po kądzieli był kapitanem Wojska Polskiego w powstaniu listopadowym i kawalerem Orderu Virtuti Militari. A sam generał Haller, kim on nie był? Był generałem broni Wojska Polskiego, legionistą, komendantem polowych zastępów Sokolich, harcmistrzem, przewodniczącym Związku Harcerstwa Polskiego, kawalerem orderów Orła Białego i Virtuti Militari, a wyliczyłem tylko niektóre z jego tytułów i zasług i honorów. I tenże generał Haller ma po prostu nieprzecenialne zasługi, nie tylko on zresztą. Mieliśmy wielu takich generałów. W historii naszej mieliśmy wielu, bardzo wielu wspaniałych, cudownych strategów, zarówno wcześniej hetmanów, jak później właśnie generałów, oficerów. Naprawdę bohaterskich, genialnych i wspaniałych. I trzeba ich wszystkich docenić. Dzisiaj właśnie parę słów o tym generale Hallerze. Tu są pamiątki w muzeum właśnie w Licheniu po nim, ale najpierw parę słów na temat jego zasług. Otóż nieprzecenialne zasługi miał jako legionista, dowódca Legionów Polskich już w I wojnie światowej. Potem bronił Lwowa i Małopolski Wschodniej przed Ukraińcami. Dzisiaj to się nazywa wojną polsko-ukraińską, ale tam podejrzewam wówczas w jego odczuciu, to on po prostu bronił polskiego Lwowa i polskiej Małopolski Wschodniej przed buntem Rusinów, bo to było w jego odczuciu polskim. Miał jeszcze mentalność oczywiście tę Polski pierwszej Rzeczypospolitej, Polski szlacheckiej, tej przedrozbiorowej. I tak to było postrzegane przez obrońców ówczesnych. Następnie Organizował we Francji błękitną armię, we Francji wyposażona, nowocześnie, wspaniale, z lotnictwem, z artylerią i z tą błękitną armią generał Haller tranzytem przez Niemcy i przez Gdańsk przedostał się do Polski i tam z Leszna Wielkopolskiego napisał do Józefa Piłsudskiego, że właśnie przybywają. Piłsudski wyraził wielką radość z tego powodu, był zaangażowany w sprawy wówczas pozyskiwania Wilna, na Wileńszczyźnie był i wyraził radość, że tam z zachodniego krańca Polski z kolei generał Haller pisze taką radosną wiadomość, że przybywają dobrze uzbrojone oddziały polskie. Wyraził też ufność w to, że będą wspaniale bronić tej naszej wspólnej sprawy. No i później generał Haller też ma nieprzecenialne zasługi w wojnie bolszewickiej. Tu trzeba podkreślić to jasno, że zasługi wielkie miał każdy z nich. I Józef Piłsudski, chociaż nie uczestniczył bezpośrednio w bitwie o Warszawę, ale przedtem przecież w wyprawie na Kijów. Następnie generał Tadeusz Rozwadowski, głównodowodzący w bitwie o Warszawę, i generał Haller, który też ma nieprzecenialne zasługi. Następnie w czasie II wojny światowej przedostaje się przez Rumunię do Francji, tam organizuje wojsko polskie. Potem, kiedy Francja upada, przez Hiszpanię, Portugalię do Anglii. No, został w końcu w Anglii ministrem oświaty rządu polskiego i tam na emigracji w Londynie odszedł do Pana. Ale co warto i należy podkreślać. Zresztą generał Haller nie jest pod tym względem wcale odosobniony. Był jako polski szlachcic i polski oficer też i bardzo dobrym, gorliwym katolikiem. Tu właśnie w muzeum w Licheniu można zobaczyć pamiątki po nim, jego różańce, kropielniczkę podręczną z wodą święconą. Można zobaczyć zbiór relikwiarzy, bo on gromadził relikwie święte, bardzo je czcił i miały dla niego wielką wartość. To był człowiek rozmodlony, oddany całkowicie Panu Bogu i jego świętemu Kościołowi, tak jak i też oddany był bez reszty sprawie polskiej. Dla niego i nie tylko dla niego, dla wielu pokoleń, dla wielu minionych pokoleń Polaków, dla tych wszystkich wspaniałych naszych hetmanów, dowódców, generałów, strategów, rycerzy, żołnierzy, obrońców naszych, Pan Bóg był najwyższą wartością. Bóg, honor, ojczyzna. Takie właśnie hasło, nie inaczej. I oni nie wstydzili się pokazywać z różańcem w ręku, tak jak nasz król Jan III Sobieski na różańcu się publicznie modlić i z tego czerpać siłę.
I te relikwie święte zachęcam do nawiedzenia muzeum w Licheniu. Tam jest cały zbiór relikwiarzy, to jest przebogactwo. To była wielka świętość i wielki skarb dla generała Hallera. I niech też ten duch właśnie, duch katolicki i polski, to jest takie junktim, takie jedno nierozerwalne. Niech ten duch w nas odżyje, tak abyśmy mogli najpierw w sercach, a potem i na zewnątrz, w życiu odbudować i wskrzesić wielką Polskę katolicką.
Uderzcie w bębny, zagrajcie nam wrogi, za Bóg, za Bóg, za Bóg, za Bóg, niech lotne serce nie wyprzedza nogi. Uderzcie w bębny, zagrajcie nam wrogi, dla naszych serc, dla naszych nóg. Za Bóg, za Bóg, za Bóg, za Bóg, za Bóg, dla naszych serc, dla naszych nóg. Za Bóg, za Bóg, za Bóg, za Bóg, za Bóg. Już tam nie jeden z zaburzańskich braci, uchem przy ziemi każdy ten ima, tysiąc go razy i chwyta i traci, a nas jak nima, tak nima. A posiodłane, pokiełznane konie.